Światowej klasy naukowcy i najnowocześniejsze maszyny i technologie przyciągnęły na pierwsze forum bydła w Piątnicy setki rolników z całej Polski. Przez dwa dni hodowcy zdobywali praktyczną wiedzę na temat nowych metod najefektywniejszej produkcji mleka i ekonomicznego prowadzenia gospodarstwa. W Jędrusiowej Zagrodzie serdecznie witali ich gospodarze uroczystości.
Szanowni Państwo, to my sami jako hodowcy musimy zadbać o to, ażeby być konkurencyjnym na rynku mleka i jeszcze bardziej konkurencyjnym to, co nam się szykuje w przyszłości.
Te forum organizujemy przede wszystkim dla Was, hodowcy, bo chcę powiedzieć, że przede wszystkim możecie wymienić swoje spostrzeżenia, porozmawiać z firmami, ale co najważniejsze, wysłuchać wykładów Światowej Ligi Profesorów.
Tematem pierwszego dnia panelu naukowego była ketoza i kwasica.
Jest to ketoza typu pierwszego. A z tej ketozy krowy wychodzą, ale niestety wychodzi gorzej budżet hodowcy, bo jest mniej mleka i więcej komplikacji.
Nadmiar skrobi w mleku. To jest główna przyczyna subklinicznej kwasicy.
Wczesnemu wykrywaniu, zapobieganiu i leczeniu ketozy służy nowa usługa Polskiej Federacji Hodowców Bydła i Producentów Mleka.
Lepszym źródłem informacji, i to wynika z badań, które w końcu zrobiliśmy u nas, w Polsce, na naszych krowach, są te ciała ketonowe w mleku.
Drugi dzień spotkania w Piątnicy wypełniły dyskusje na temat zawsze aktualnych problemów ochrony zdrowia bydła mlecznego, między innymi w kontekście rozrodu krów.
Związane są głównie z niedoborem energii w dawce pokarmowej.
Omawiano też temat ochrony zdrowia bydła mlecznego w perspektywie higieny mleka. Wyjaśniano ekonomiczne zawiłości tematu hodowli i chowu bydła mlecznego.
Rozwierają się nożyce pomiędzy tym, co krowa żąda, a tym, co może zjeść.
Forum było też okazją do uhonorowania zasłużonych dla rozwoju hodowli bydła i produkcji mleka. Wręczono odznaki Polskiej Federacji Hodowców Bydła i Producentów Mleka. Rozstrzygnięto też doroczny konkurs fotograficzny miesięcznika Hodowla i Chów Bydła. Prawdziwym smaczkiem spotkania w Piątnicy był organizowany w ramach promocji wołowiny pokaz kulinarny najlepszego polskiego kucharza Karola Okrasy.
Zapamiętacie jedną rzecz z dzisiejszego gotowania, to będzie naprawdę dużo. A jak jeszcze ją powtórzycie w domu być może, to mi będzie bardzo miło.